A czy pani uważa, że są dwie płcie czy więcej?
Płeć to spektrum.
Spektrum, czyli można się czuć nie tylko mężczyzną i kobietą, ale również innymi płciami.
Oczywiście, wystarczy spojrzeć na badania naukowe. Jeśli chodzi o chromosomy, to nie jesteśmy pszczołami.
Okej, dobra. Dałbym pani 20 zł, jakby pani spróbowała zmienić zdanie tego człowieka. On uważa, że są dwie płcie i koniec. Proszę bardzo.
Nie ma sensu.
Zapraszam do dyskusji po prostu.
Nie ma sensu.
Dlaczego nie?
Czy jest jakikolwiek argument, który byłby w stanie pana przekonać?
Nie wiem, no chciałbym go usłyszeć.
A jak sobie pan
On jest bardzo otwarty.
Jeśli tak zaczynamy, to mogę powiedzieć, jaki ja bym widział kryterium, ale to...
No, i ono istnieje faktycznie?
No tak, jeśli pani pokazała, że jest jakaś trzecia gameta produkowana przez trzecią płeć.
Gameta?
No bo są dwie płcie, bo są dwie gamety produkowane przez ludzi.
Zapraszam, proszę usiąść. Proszę, tutaj ma pani wodę. Proszę bardzo.
No tak, no bo ja uważam, że są dwie płcie, bo ludzie, znaczy w ogóle ssaki, w ogóle właściwie wszystkie zwierzęta produkują dwa rodzaje.
Wszystkie zwierzęta?
No nie słyszałem, żeby jakie...
Ślimaki.
No też mają dwa rodzaje gamet, po prostu są dwie płcie w jednym osobniku, ale płcie nadal są dwie.
I to nie jest jakaś oddzielna kategoria wtedy?
No nie, znaczy to są dwie...
Co o organizmach
Ślimaki rozmnażają się płciowo, tylko każdy z nich jest jednocześnie, ma ten pierwiastek męski i żeński.
polip?
Są organizmy, które się rozmnażają bezpłciowo w ogóle, ale nie słyszałem o organizmach, które mają więcej niż dwie płcie. Czyli produkują więcej niż dwa rodzaje gamet, męską i żeńską. Bo uważam, że to determinuje płeć, tak?
I to jest tylko to, co determinuje płeć.
Tak, tak mi się wydaje, że to właśnie jest sens tego pojęcia. Jeśli oczywiście możemy sobie...
Kobiety z syndromem Sawyera.
Nie znam Sawyera syndromu.
To są kobiety, które mają chromosomy XY, ale prezentują się jako kobiety.
Mhm, tak, no to tak. Mhm.
Co z nimi? Czy to są,
No zależy, jakie gamety produkują.
powiedzmy, męskie?
Jeśli produkują męskie gamety, to są mężczyznami, a nie kobietami.
Tak?
Czyli plemniki produkują po prostu.
Najczęściej nie produkują chyba niczego, bo są bezpłodne.
No to jeśli są bezpłodne, no to w takim razie ich przynależność możemy ocenić jedynie po zewnętrznych cechach płciowych. Chodzi mi o to tak, że są dwa rodzaje, ktoś może nie mieć żadnego, tak?
Ale no... I wtedy jakie jest płci?
Znaczy wtedy to nie ma znaczenia, bo funkcjonalnie nie jest żadnej, tak? No funkcjonalnie nie ma ten.
Czyli nie ma to znaczenia w sumie, jeśli to jest umowne.
Nie, to nie jest umowne. Znaczy on jest biologicznie ukształtowany według jakiegoś schematu.
Ale w pewnych kryteriach jest umowne. Jeśli ktoś na przykład nie produkuje gamet.
Chodzi o to, że teza brzmi, są dwie płcie, tak?
Mhm.
Nie ma więcej. Może być tak, że jakiś osobnik ma cechy obu płci, albo nie ma cech żadnej płci.
No ale jeśli nie ma...
Znaczy, że nie produkuje żadnych gamet.
I wtedy to nie jest jakaś trzecia kategoria?
No nie, bo nadal mamy tylko te dwa pierwiastki, męski i żeński. W jednym osobniku, tak, podałem sam przykład ślimaka.
A jeśli nie ma żadnych, to czy nie robi się piramidka? Tak. Jeśli chodzi o osoby, które mają, prawda?
To on nadal się rozmnaża płciowo. Przy typowym przypadku to są dwa osobniki, które się wymieniają tym materiałem genetycznym.
Tak.
Ten daje mu żeńskie, ten daje mu męskie.
Mhm. Tak, po prostu wybierają na ten mating season po prostu. Ale jak mówimy o osobie, która nie posiada żadnych gamet, to czy nie robi się piramidka?
I
Męskie, żeńskie, żadne.
No nie, no bo nadal płcie, czyli możliwość produkowania tych gamet do rozrodu, są tylko dwie, są tylko nadal dwie opcje. Jeden osobnik może mieć obie, może mieć...
Nie, są trzy opcje. Jest męska, żeńska, nijaka.
Nie, ale to nie jest nijaka opcja.
Jak nie jest?
To mamy dwa pierwiastki, które są odpowiedzialne za rozród.
Ale jeśli ktoś w ogóle jest poza...
Męski i żeński. Spotkanie tych gamet powoduje powstanie nowego osobnika. Nie mamy trzeciej gamety, która byłaby...
Mhm. Nie ma trzeciej gamety, jest jej brak na przykład. To jest trzecia kategoria, no.
No tak, no to tak ma... Ale to jest to samo, to dokładnie to samo, co hermafrodytyzm ślimaków, tak? Czyli mamy...
Nie, bo hermafrodytyzm ślimaków polega na tym, że one wybierają którąś z tych dwóch opcji. Ale tutaj mamy opcję trzecią.
Nie, one nie wybierają, znaczy one mają oba.
No i wybierają tę, którą używają do rozpłodu. Na przykład ryby, które zmieniają płeć.
Nie, no one mogą się... One mogą, to jest jeszcze coś, to zmieniają, a tak, ale w ciągu życia.
No. Ślimaki też mogą.
Natomiast nadal mamy tylko te dwa pierwiastki do wyboru, tak? One mogą być w przypadku ślimaków, to jest, ślimaki są jakby przeciwnym biegunem, jeśli już, to moglibyśmy czworokąt narysować, tak?
Mhm.
Czyli mamy osobniki, które produkują jedną tylko gametę i mamy osobniki, które produkują drugą gametę.
No.
I to jest typowy przypadek, tak?
Mhm.
Mamy takie, które produkują oba typy gamet, czyli mają dwie płcie w jednym ciele i mamy takie, które nie produkują żadnej gamety. Czyli to nadal nie jest trzecia płeć, tylko to jest...
Ale w jaki sposób? Jakby czemu brak tej trzeciej gamety nie jest jakąś kategorią samą w sobie? No bo w takim...
No bo nie wnosi nic do rozrodu.
Ale musi być rozpłód?
No tak, no bo płeć jest...
Czy o to chodzi w płci?
No tak, tak mi się wydaje, że dokładnie tak definiujemy płeć, tak? Że to jest...
Tutaj nie rozmawiamy o żadnym kontekście kulturowym, o tym, że jesteśmy istotami myślącymi.
No na razie rozmawiamy o biologii, mam wrażenie, tak?
Ale przecież społeczny aspekt społecznych zwierząt jest częścią biologii.
A kultura jest nadbudowana jedynie na biologii. Kultura jest nadbudowana na biologii, a nie odwrotnie. Znaczy nie...
Tak.
Moment, czekajmy, bo to będzie element rozpraszający.
Tak, ale jak zauważamy, że istnieje trzecia opcja, która nie jest w tym spektrum kobieta-mężczyzna, to czy to już nie sądzi o jakiejś trzeciej opcji?
Nie, znaczy, bo to znaczy zależy, co rozumiemy za opcję. Znaczy jest możliwość, że jeden organizm ma cechy dwóch płci, jak hermafrodytyzm
Albo żadnych.
Przepraszam, ale znam rozwiązanie, bo ja dostałem pytanie, to się wetnę, bo już wiem, o co chodzi.
u ślimaka, ale
Chłopak ma siusiaka, dziewczyna ma pisie, ale jest i obojniak, ma pisie i siusiaka, trzy płcie.
rozmawiamy właśnie o tym.
No.
Mężczyzna, kobieta, obojniak.
Mamy też osoby, które w ogóle mogą nie mieć żadnych z tych cech.
Rozmawiamy właśnie o tym.
I to już chyba sądzi o trzeciej kategorii. Moim zdaniem wypieranie tego no jest...
Kategorii zawsze można stworzyć tyle, ile się chce. Generalnie podzielić wszystko można.
Czyli istnieje więcej płci, bo podzielenie gamet to jest pana założenie.
Nie, no ale to nie są płcie. Kategoria, no właśnie zależy, na czym budujemy pojęcie płci. Moim zdaniem sens ma to jedynie biologiczny.
Kryteriów według...
Pojęcie płci jest
I na co się składa to biologiczne? Tylko gamety?
pochodną tego, że w toku rozwoju zwierząt pojawiło się rozmnażanie płciowe. Rozmnażanie płciowe polega na tym, że następuje wymiana materiału genetycznego w ten sposób, że jedna Jedna część populacji produkuje gamety jednego typu, druga drugiego typu, one się tam mieszają i ten, i ten. Nie znam przypadku, żeby było więcej, natomiast może być oczywiście tak, jak tu mówiliśmy, trochę się kręcimy w kółko.
Ale tutaj skupiliśmy się bardzo na jednym tylko aspekcie, a w nauce, w biologii rozpoznajemy chyba 7 aspektów płciowości.
Okej. 7 czego?
I jest to gamety, pierwszo-, drugo-, trzeciorzędne cechy płciowe, hormony.
Okej, ale to one nadal operują na dwóch płciach, tak?
No właśnie, jak widzimy, mogą być trzecie, może być opcja trzecia. Nie ma w ogóle.
No ale to nie jest trzecia płeć, bo nadal nie mamy tutaj trzeciej funkcji rozrodczej, tak?
Dzieci. Ale czy musi być funkcja rozrodcza, jeśli chodzi o płeć?
Czyli
No bo nie mówimy tutaj o rozmnażaniu, tylko o płci. To są dwie oddzielne rzeczy.
no a jak, to inaczej, to zdefiniuj, jak ty rozumiesz płeć.
Płeć? Powiedziałabym, że płeć to jest kulturowo-społeczna, biologiczna.
To są rodzaje, ale jak zdefiniujesz samo pojęcie płci?
Tak, mówiąc dalej.
To może ja zacznę, bo może będzie łatwiej ci się odnieść do mojej niż tworzyć własną. Ja uważam, że płeć to jest
To są gamety, już powiedziałeś.
funkcja rozrodcza danego organizmu, tak? Czyli jego właśnie, no to jakie gamety produkuje, to jest skutkiem tego, tak? Czyli to jest jakby to pojęcie bezpośrednio odnoszące się do funkcji rozrodczej tego organizmu.
Ale my już mamy słowo na to.
Innego sensu tego pojęcia nie widzę. W związku z tym nie widzę sensu tworzenia więcej niż dwóch, no bo te dwa pierwiastki wszystko tłumaczą.
Tak? Wszystko?
Może być tak, że czyjeś ciało jest niekonsekwentnie zbudowane. Czyli może mieć cechy, część cech męskich, część cech żeńskich, ale to nie znaczy, tak jakbyśmy mieli jedno oko niebieskie, a drugie zielone, to nie znaczy, że istnieje trzeci kolor niebiesko-zielony, tylko że po prostu ma dwa różne oczy, tak?
Mhm. <laughs> A to jest bardzo akurat ciekawe, ponieważ jeśli chodzi o kulturę, to kolor niebieski nie jest rozpoznawalny wszędzie.
Więc
Jeśli chodzi o ewolucję poznawania świadomości kolorów według kultur, to pojawia się na początku czarny, biały, potem dochodzi do tego czerwony, a potem najczęściej dochodzi do tego zielony, żółty.
tak, bo
Niebieski się pojawia bardzo późno, jak Platon to chyba mówił o niebie koloru wina.
no nie, to różnica. Wydaje mi się, że odwrotnie, że było, że niebieski, no ale dobra, to jest subiektywne, co w którą stronę. No tak, ale to jest kwestia po prostu podziału, jak promieniowanie ma spektrum, czyli to nie jest tak, że
Mhm. Czyli nie istnieje niebieski, istnieje coś, co my nazwaliśmy niebieskim i my stawiamy te granice.
no tylko tym się właśnie różni, tylko właśnie tu jest ta fundamentalna różnica, że promieniowanie elektromagnetyczne to jest oczywiście spektrum i każda częstotliwość może być zwiększana z nieskończoną wręcz dokładnością Po trochu.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście to spektrum my sobie dzielimy. Niektórzy, tak, każdy zresztą z nas, myślę, że jakbyśmy tutaj, my nawet będąc wychowani w tej kulturze, żebyśmy sobie położyli tutaj 10 różnych kartek kolorowych, to ty przyporządkujesz je inaczej, ja je trochę inaczej przyporządkuję.
Jak najbardziej. Tak.
Bo to jest spektrum. Ale płeć to nie jest spektrum, bo płeć mamy dwie gamety, więc
Mhm. Dlaczego? No a tutaj też mamy.
nie, bo tutaj nie ma żadnych sztywnych granic, to jedynie my kategoryzując kolory,
Nie no, mamy spektrum i idzie ono od, prawda, ultraczerwieni do ultrafioletu.
no więc właśnie.
Czy to nie są przypadkiem dwie te cechy?
No nie, bo masz jeszcze wszystko po środku. Po prostu,
Dokładnie, jest wszystko po środku.
no dokładnie.
Te wszystkie różne odcienie płci.
Więc to jest dokładnie przykład.
Odcienie kobiecości, męskości i jak to się łączy.
Nie, no bo właśnie... Ale to właśnie masz dokładnie inny przypadek, bo tutaj operujesz na czymś, gdzie masz dwa pierwiastki, jak masz kluczyk i zamek, tak? Gdzie, jak masz orzeł i reszka, jak masz, nie wiem,
Mhm. I istnieją takie monety, które źle się wybijają. One są bardzo potem cenne.
owszem, owszem, i to nie znaczy, że istnieje, że no tak, w momencie jeszcze jest krawędź, tak? Ale, więc są różne przypadki.
Dokładnie.
Nie jest tak, że cały świat jest zbudowany albo tak, że są dwie opcje, albo tak, że jest spektrum. Są przypadki, że jest spektrum i są przypadki, że są dwie opcje, albo trzy, albo jedna.
Nie. I jak na razie wszystkie, które pan podał opcje są, które miały potwierdzać pana światopogląd, wychodzi na to, że to jest spektrum.
Ale ja nie podałem przykładu kolorów, to ty podałeś przykład kolorów.
Nie, nie. Ale na przykład z pieniędzmi?
I co z pieniędzmi?
Nie, no tak.
Z pieniędzmi nie ma spektrum, tylko masz trzy strony monety, tak?
Jest spektrum.
Masz trzy strony monety. Krawędź, orzeł, reszka. Znaczy nie musi być orzeł, nie musi być reszka, no ale jedna...
No są, ale są niedobitki, źle wybite i to już nie będzie orzeł i reszka.
No i co z tego? No ale nadal mają te krawędzie. Znaczy no oczywiście możemy sobie wyobrazić jakąś monetę, jakąś inną bryłę, którą tworzymy, no ale to co traktujemy jako monetę, znowu jest umowne.
Dokładnie. Pieniądze są...
Mówimy o rzeczach, tak samo jak w przypadku kolorów, ich podział jest umowny.
Dokładnie. Jak płci.
Obiektywnie, nie, no bo się tu obiektywnie istnieją dwie płcie, czyli dwie gamety, które organizm produkują.
Ale dlaczego? No ale właśnie to jest...
Bo tak działa biologia.
<laughs> Nie, właśnie to nie jest tak, jak działa biologia.
Czyli jakby to, co istnieje...
No bo jeśli spyta pan biologa, to on odpowie, płeć to spektrum. Bo to jest konsensus naukowy w tym momencie.
Nie, biolog tak nie odpowie. Nie, biolog tak nie odpowie. Biolog tak nie odpowie. Nawet co więcej, trzy osoby, które tu były przed tobą i broniły tam mniej więcej tego światopoglądu, to broniły go na innej zasadzie niż ty teraz próbujesz, bo one mówiły, że owszem, biologicznie są dwie płcie, tylko identyfikacje są różne.
Jak nie?
Ty jesteś pierwszą osobą, która mówi coś innego, więc nie jest to żaden konsensus.
Tak, bo ja się interesuję biologią. Ale bo ja mówię o konsensusie naukowym, prawda?
Więc nie jest to żaden konsensus. No nie ma takiego konsensusu naukowego, że płeć to jest spektrum.
Bo właśnie jest. Właśnie jest.
No nie, nie.
Na przykład w psychiatrii należy spojrzeć.
Mhm.
Ale
A psychiatria się nie zajmuje płcią jako nauka pierwotna.
oczywiście, że się zajmuje.
Biologia rozrodu nie należy do psychiatrii, to jest zupełnie inna dziedzina.
Nie jest absolutnie inna dziedzina. Psychiatra też lekarz, też był na medycynie.
Zgadza się, ale to nie jest,
I też to jest kwestia tego.
jeśli wyodrębniamy naukę, która bazowo zajmuje się kwestią płci, to to nie jest psychiatria. Psychiatria zajmuje się kwestią umysłu.
To będzie seksuologia, czyli odbitek od psychiatrii, jeśli mamy być konkretni.
No, seksuologia to w stosunku do bardziej ludzi, tak.
Ale Ja się zastanawiam, skąd w ogóle wychodzi.
Ale to też nie jest pod względem biologicznym, tylko nadal umysłowym. Seksuologia.
A czy to, co dzieje się w mózgu, nie jest biologiczne? Czy to wszystko to nie są synapsy?
Jest.
No, to jest odpowiedź.
Jest, ale synapsy nie determinują płci.
To jest dalej nauka o ciele.
Płeć jest inną funkcją biologiczną niż funkcje umysłowe.
Bo pan zakłada, że funkcją płci jest rozród, ale nie no, to jest kwestia chyba po prostu tego narządów płciowych kompatybilności.
Bo jest.
No przecież mamy osoby bezpłodne, które...
Ale zaraz, czy funkcją płci jest coś innego niż rozród?
O, jak najbardziej. Przecież funkcją rozrodu to są, prawda, ciała nasze typowo i to konkretne jego części. Ale myślę, że jeśli mówimy o płci, to ważniejszy o wiele jest aspekt tego, jak funkcjonujemy w społeczeństwie.
Ale zaraz, w jaki sposób to podważa?
Bo czy to nie o to właśnie chodzi, nie o to jest ta debata? Czy ludzie mogą się identyfikować z inną płcią?
Ludzie się mogą identyfikować jak chcą. Generalnie może się ktoś identyfikować, że jest na przykład, że ładnie śpiewa, a nie śpiewa ładnie. Że nie fałszuje, tak? Bo to żeby było bardziej obiektywnie. Więc teraz ludzkie postrzeganie rzeczywistości bywa bardzo zawodne. Bywa bardzo plastyczne. Ludzie postrzegają rzeczywistość często bardzo odmiennie i czasami jest to kwestia jedynie punktu widzenia, tak? Mówiliśmy w kolorach.
Mhm.
Dlatego, że
I skąd to przekonanie, że to nie jest właśnie to?
jakbyśmy chcieli wyodrębnić to w rzeczywistości, co jest obiektywne, czyli niezależne od obserwatora. Czyli niezależnie od tego, czy ja na to patrzę, czy nie na to patrzę, czy będzie to rejestrowała maszyna, czy człowiek, to będzie wyglądało tak samo. No to jeśli chodzi o obiektywne fakty, to jeśli chodzi o kolory, mamy to spektrum elektromagnetyczne, ono jest mierzalne w pełni, tak? Nie zależy od obserwatora. Częstotliwość fali elektromagnetycznej można ustalić niezależnie, obiektywnie, niezależnie od tego, czy my się zgadzamy, czy identyfikujemy jako niebieski, czy nie, czy zielony, to możemy ustalić częstotliwość tej fali. Podział tej fali na kolory to już jest część subiektywna, bo to jest kategoryzacja.
Mhm. Mhm.
Natomiast w przypadku płci rzeczą obiektywną jest to, że istnieją dwie gamety,
Tak.
a kategoryzacja ról płciowych jest już częścią subiektywną. Czyli to jest jeśli ma być odpowiednik kolorów, to to właśnie postrzeganie społeczne płci jest odpowiednikiem dzielenia spektrum na kolory. Natomiast tu mamy jako bazę ontologiczną spektrum, a tu jako bazę ontologiczną mamy dychotomię.
To ja bym powiedziała jednak, że tutaj trochę mylony jest ten termin. Jednak tak, istnieje, prawda, spektrum kolorów, ale powiedziałabym, że nazywanie ich, prawda, to jest niebieski, to jest zielony, to jest czerwony, to jest właśnie powiedzenie płcie są dwie, a nie można się identyfikować z kim się chce, z czym się chce.
No nie, no bo... Nie, to każdy ma swoją kolejkę.
Bo i w tym mi się właśnie to kłóci, że Że powiedzenie dwie płcie to już jest moim zdaniem po prostu powiedzenie to jest niebieski, a to jest czerwony, a to jest fioletowy.
No nie, tylko że baza ontologiczna jest inna, tak? Że tu mamy rzeczywiście obiektywnie, niezależnie od obserwatora, produkowane dwa rodzaje gamet.
A czy istnieje w ogóle obiektywny obserwator?
No mówię właśnie, że niezależnie, znaczy co zależy, co rozumiesz przez obiektywnego obserwatora. Nikt z nas nie jest obiektywny, ale jakby to, co możemy ustalić za pomocą maszyn, co jest co najmniej inaczej, bo obiektywne to jest intersubiektywnie komunikowalne, tak?
No właśnie. Kamery też nie.
Że ty i ja możemy ustalić to samo. Ty i ja możemy ustalić to samo, niezależnie od poglądów, jakich mamy.
Mhm.
Możemy to rozstrzygnąć, czyli na przykład kwestię tego częstotliwości promieniowania, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy.
Mhm.
I możemy to rozstrzygnąć w sposób bezsprzeczny, używając jakichś na przykład przyrządów. Tak samo możemy bezsprzecznie...
Przyrządów, które też mają jakąś perspektywę.
No tak, ale będą, czy to ja będę obsługiwał, czy ty, to wyjdzie nam to samo.
Zostały zaprogramowane przez pewnych ludzi. Ale wyjdzie, bo to maszyna będzie obserwatorem.
W przypadku gamet też wyjdzie nam to samo, bo baza ontologiczna w naszym przypadku, czyli to, co istnieje jakby niezależnie od obserwatora, czy jest intersubiektywnie komunikowalne, to jest to, że istnieją te dwie gamety. Jak zinterpretujemy te zjawiska, to oczywiście możemy sobie, każdy może nadbudować do tego jakąś teorię. Ona będzie co najwyżej mniej lub bardziej użyteczna. Natomiast prawda biologiczna jest tylko taka, że wśród organizmów wysoko rozwiniętych wykształciło się coś takiego, że produkują one dwa rodzaje tych pierwiastków służących do rozrodu.
Bo zakłada pan.
Nie ma przypadku, żeby produkowały ich więcej niż dwa. I to jest jakby...
No nie jestem w stanie sobie przypomnieć, ale jeśli chodzi o konkretnie gamety, ale właśnie o to mi chodzi, że tu jest pewne założenie, że te gamety właśnie to definiują. A ja bym powiedziała, że najważniejsze dla mnie jest inna zupełnie kategoria.
Okej, ale to w takim razie, jeśli inaczej definiujemy podstawowe pojęcia, to mamy do czynienia nie ze sporem o fakty, tylko o definicję, czyli tak zwaną logomachią. Czyli po prostu nazywa, tak, z tym niebieskim i zielonym, tak?
Między innymi. Mhm.
Wtedy, jeśli ty zdefiniujesz inaczej płeć niż ja, to oczywiście możesz też dojść do innych wniosków. Ale to wtedy nie różnimy się co do faktów, tylko co do definicji.
Tak.
Bo jeśli ja sobie zdefiniuję, że płeć to jest taki niebieski ptak, którego widziałem w papugarium, no to oczywiście mogę wygłosić dowolnie absurdalne twierdzenia, na przykład, że płeć jest jedna, bo ten ptak był jeden, tak? No tylko, że to wynika z tego, że przyjąłem dziwną definicję.
No ale tutaj nie próbuję tutaj ad absurdium, tylko moim zdaniem skupia się pan na jednym, na czymś, co było uczone w szkole. Dziewczynki mają, prawda, to, chłopcy mają to.
Po to jest też szkoła, nie?
No ale to jest właśnie bardzo podstawówkowe pojęcie. Jak się, prawda, pójdzie na medycynę, no to już trochę więcej jest o tym właśnie, o tym, jakie bywają po prostu spektrum.
Z rodziny lekarskiej jestem i nawet po tych studiach ludzie niekoniecznie uważają, że to, co stara się przedstawiać jako teraz rzekomy konsensus, no nie ma takiego konsensusu.
No możemy tutaj też...
Ale okej, jeśli to w takim razie przejdźmy do tej twojej definicji.
Ja rozumiem, że tutaj to była próba autorytetu. Nie musimy na razie przechodzić do definicji, ponieważ ja bym powiedziała, że coś jest Ważniejszego.
No nie, bo jeśli się nie zgadzamy na poziomie definicji, to ja mogę albo przyjąć twoją na użytek dyskusji, albo ty moją.
Oczywiście.
Więc jeśli ty nie chcesz przyjąć mojej, to ja przyjmę twoją i wtedy możemy dyskutować na bazie twojego.
Ale tutaj w ogóle jest...
Tego ja muszę zrozumieć, jaką masz siatkę pojęciową.
Mhm, ale najpierw chciałabym po prostu zrozumieć, dlaczego akurat gamety?
No bo właśnie taki widzę sens biologiczny istnienia płci.
Płci?
Tak, wydaje mi się, że to jest wynalazek służący tylko do rozmnażania. Wszelkie inne funkcje są wokół tego wtórne i w związku z tym powinniśmy się trzymać tego, co biologicznie zdeterminowało cały ten proces ukształtowania się płci organizmów wyżej rozwiniętych.
Wtórne? Czy jak nazywa mnie pan kobietą, bo tak zakładam, to czy myśli pan o moich jajnikach? A mogę ich nie mieć, wie pan.
Nie, nie myślę o nich.
O tym, czy się będę rozmnażać i co użyję do tego rozmnażania?
To tak samo jak mówiąc... Ale to, co ja myślę, nie ma nic do rzeczy, bo jak mówię o zielonym, to ja też nie myślę o tym, jakie, nawet nie znam częstotliwości, jakie odpowiadają za kolor zielony.
Nie, właśnie trochę ma.
Gadać co, bo ja chcę iść.
Ej, ej, ziomuś.
No ale jak, ziomuś?
No to nie śpychamy się.
Jak przed chwilą dostałem pozwolenie o to.
Nie, nie ma problemu.
Trochę nas kolega wybił z rytmu.
Nie pana wina.
Tak, bo mówiłem o czym? O tym, że... Kurde.
Bo ja myślę po prostu, że płeć przede wszystkim ma funkcję społeczną. Bo
Przede wszystkim. Nie, jak skończymy, to skończymy.
jak zwraca się pan do mnie kobieto,
Ja tu jestem gospodarzem i ja decyduję o tym. Także proszę poczekać, jeśli tak ma wyglądać ta rozmowa, to myślę, że z niej zrezygnujemy.
to byś po prostu patrzy pan na mnie i wyglądam dla pana zbiór cech, który kojarzy się z kobietami.
A, już wiem, co mówiłem. Przepraszam. No.
Ale co jak ja mam penisa?
No tak, ale...
Czy nagle przestaję być w pana oczach kobietą?
W pewnym sposób tak, ale to zależy o co teraz pytasz, bo najpierw zaczęliśmy mówić o faktach, które mam wrażenie miały być obiektywne i naukowe.
Dlaczego? O, ale to jest.
Teraz mówimy o tym, co mi się na oko wydaje. Przepraszam.
No bo tak oceniamy płeć.
Tak, w większości przypadków oceniamy różne rzeczy na oko, tylko to nie jest żadna nauka.
Na oko. O jak nie?
Tak samo jak nic nie wnosi.
Socjologia.
Nauka, to socjologia to jest nauka o tym, jaki jest mechanizm tego kształtowania się tych ocen, a nie sama ta ocena.
Mhm.
Ale okej, chodzi o to, że jeśli mówimy o zielonym, to oczywiście nikt z nas nie zna tej częstotliwości, na której, no nie nikt, ale prawie nikt, która decyduje o tym, o postrzeganiu koloru jako zielony. Tylko to nic nie zmienia.
Ale bo myślę, że wyobraża sobie pan przed oczami drzewo.
Jeśli mówimy o zielonym, to możemy mieć różne kryteria oceniania, ale niezależnie od tego, co my sami o tym myślimy, to obiektywny fakt jest taki, że sprowadza się do częstotliwości fal docierających do naszego oka.
Albo trawę. Mhm.
To jest obiektywne.
Fale tak, ale to, czy ja nazwę to zielonym, różne kultury mają różne na to nazewnictwo.
No tak.
I obiektywność nie jest w nazywaniu zielonym.
Dlatego właśnie pytanie, czy... Bo teraz zaproponowałeś przejście na to, co jest nieobiektywne, czyli na społeczne postrzeganie płci.
Ja bym powiedziała, że zupełnie nazwanie czegoś zielonym czy niebieskim nie jest obiektywne i od tego bym zaczęła.
I możemy to...
Że już te umowne
No tak, bo ja to powiedziałem właśnie.
Bo obiektywne są częstotliwości, a podział spektrum jest umowny.
Że tak, zgadzamy się do tego, jaką widzimy falę. Dokładnie. I tak bym powiedziała, że jest z płcią.
Tak.
Dla pana po prostu istnieją tylko dwie bierności. Mężczyzna, kobieta. Ale wiele ludzi dla pana.
No tak, bo to jest obiektywne. No to tak też odpowiednikiem tego... No nie, bo tak częstotliwość...
Zastosował pan aksjom. Mamy tutaj, prawda, dwie płcie, ponieważ dwie gamety.
No tak, bo to jest obiektywne, bo dwie gamety są obiektywne. Czyli moje kryterium jest obiektywne i ma tę przewagę nad twoim, którego jeszcze nie przedstawiłaś, ale które już się tutaj zaczyna krystalizować wokół norm społecznych, że moje jest obiektywne.
Tak. Mhm. Między innymi.
Że moje nie zależy od obserwatora.
Powiedziałabym, że bardzo...
Czyli możemy ustalić, że jeśli będziemy posługiwać się moim definicją, moim kryterium, to każdy z nas dojdzie w każdym przypadku do tych samych wniosków.
Mhm.
Natomiast jeśli będziemy się posługiwać innymi kryteriami, na przykład społecznymi, to już nie.
Ale czy to jest akurat ważne bardzo, żeby każdy doszedł do tego samego wniosku? No bo spojrzymy na tę samą falę i dla mnie ona będzie zielona, dla mojej mamy będzie niebieska.
Okej.
I czy to ma znaczenie?
W pewnych sytuacjach może mieć. Jeśli byśmy chcieli rozstrzygnąć, na przykład, nie wiem, zawrzeć w ustawie, że policja ma mieć niebieski pasek na tym, a nie zielony.
Mhm. Mhm.
Więc jeśli coś takiego zastrzeżemy, to być może skutkiem tego, żeby jeśli powstanie oto spór, będzie konieczność odwołania się do częstotliwości koloru, który ma być użyty. Bo jeden powie, że to jest zielony, a drugi ten.
Dokładnie.
Więc mogą być przypadki, gdzie to nie ma znaczenia, bo tam na chłopski rozum możemy ocenić, że to jest niebieskie, a to zielone, ale jeśli wyniknie spór, to musimy się do czegoś odwołać. Więc jeśli powstaje spór co do tego, jaki to jest kolor, to odwołujemy się do częstotliwości.
Mhm.
A jeśli powstaje spór co do tego, jaka to jest płeć, to odwołujemy się do tego, co obiektywne, czyli do gamet.
Mhm. A jak jest pan bardzo ciekawy, no to ja wymieniłam 7 kryteriów, które jest uznawane, prawda, przez naukę. I dlatego mówimy o spektrum, ponieważ one różnie się przewijają z różną częstotliwością, z różnym natężeniem. I dlatego ktoś będzie bardziej, no większość z nas będzie bliżej, prawda, jednego, drugiego końca tego spektrum, ale mamy osoby, które są pomiędzy.
Mhm.
I o to z tym chodzi. Ponieważ istnienie dwóch biegunów nie neguje środka, który jest szary.
Okej, no czyli zastosowałaś w tym momencie inny zabieg definicyjny. Czy tam ludzie, którzy...
Ja przepraszam, powiem tylko na chwileczkę, bo ja przechodzę i się spieszę.
Co tam?
Tylko jedno zdanie powiem. Proszę pana, że od zarania dziejów jest kobieta i mężczyzna i gratuluję panu i życzę powodzenia.
Okej.
Tak było. A zmieniać to sobie możemy, bo można koguta z psem też, wie pan, będą takie różne rzeczy.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Dziękuję.
I tego nie lubię, bo właśnie straciłem wątek. Aha, już wiem, tak, bo zrobiliśmy, bo jeśli otworzymy definicję, w której jest 7 kryteriów, to oczywiście dojdziemy do innych wniosków, innego podziału ostatecznie, niż w podziale, który operuje jednym kryterium.
Mówiłam o... Na przykład.
Ze względów praktycznych uważam, że podział z jednym kryterium jest dużo bardziej poręczny, ale oczywiście nie mogę zabronić komuś definiowania rzeczy inaczej, tylko że to jest logomachia.
Ale coś, co jest bardziej poręczne, nie znaczy, że jest też bardziej prawdziwe.
Tylko to jest... To w ogóle dzielić można wszystko na tyle części, na ile się chce. To w ogóle nie jest obiektywne. Każda kategoryzacja jest zawsze umowna. Obiektywne to są...
Czyli płeć jest umowna, prawda?
Obiektywne... Nie, obiektywne są tylko
Nie.
to jest obiektywne.
Ale nie, jakby dlaczego to jest akurat?
Już nazwanie tego jako płeć to już jest forma jakiejś kategoryzacji, tak? Ale to jest tylko obiektywny fakt.
Ale skupienie się tylko na tym aspekcie ciała jest umowne.
I ja tylko na tym bazuję.
Na tym aspekcie, na który składa się całe, prawda, nasze ciało.
Nie. No bo jeśli
Sprowadzanie płci tylko do jajników i jajowodów
mamy tworzyć stwierdzenia, które są jakoś konfirmowalne, które są jakoś
są proste.
mają jakiś walor intersubiektywny, to powinniśmy operować pojęciami, które odwołują się do twardych danych. Tak jak pojęcie koloru możemy zdefiniować w oparciu o częstotliwość, tak pojęcie płci możemy zdefiniować w oparciu o gamety. Możemy to zdefiniować inaczej. Bo nikt nie zabrania dowolnych definicji. Tak samo jak możemy zdefiniować jako niebieski ptak, tak? Możemy, no kto nam zabroni?
Ale to w takim razie nie mam jak pana przekonać, ponieważ pan jako aksjom używa swojej definicji.
Definicja nie jest aksjomatem. Aksjomat to jest stwierdzenie co do faktów.
Jest. Tak, i pan już mówił.
Nie.
Faktem są dwie gamety. I one dla pana twierdzą o płci, więc trochę ta rozmowa jest już jałowa dalej, bo no ja rozumiem, że tutaj pojawił się aksjomat.
Nie. Okej. To nie jest aksjomat. Definicja nie jest aksjomatem.
To jest aksjomat.
Aksjomat to jest stwierdzenie o faktach, a definicja jest formą kategoryzacji faktów.
Nie, aksjomat. Tak, i aksjomat to jest gamety twierdzą o płci. To jest aksjomat pana.
Nie, to jest definicja.
To jest aksjomat też.
Nie, aksjomat jest to twierdzenie, które przyjmujemy bez dowodów.
Jako prawdziwe.
Które przyjmujemy jako prawdziwe bez dowodów.
Dokładnie.
Piszecie, że są dwie płcie. To Lema nie czytaliście?
Ja niestety chyba się już
Dobrze, zaraz zakończymy jak...
Lema nie czytaliście, są trzy płcie.
spóźniłam na pociąg.
Dobrze.
Mężczyzna, kobieta i nienormalnie, okej?
Okej. Okej, no miło, dzięki za rozmowę w takim razie.
To było też całkiem.